Dzisiaj jest wielki dzień dla powiatu nowotarskiego, dla mieszkańców, dla pracowników szpitala. Otwieramy dwa oddziały, szpitalny oddział ratunkowy oraz oddział intensywnej terapii. Oprócz tego szpital pochwalił się uzyskaniem certyfikatu akredytacji na poziomie 93%, więc to jest, tak jak wspomniałem, wielki dzień, wielkie święto dla wszystkich zaangażowanych w ochronę zdrowia w powiecie nowotarskim.
Podsumowaliśmy dzisiaj trochę tak bardziej uroczyście tą wielką inwestycję, jaką była modernizacja i przebudowa szpitalnego oddziału ratunkowego oraz oddziału anestezjologii i intensywnej terapii. Duże przedsięwzięcie zarówno jeżeli chodzi o koszty jego przeprowadzania, jak też duże w sensie takim organizacyjnym, logistycznym, bo wiązało się z takim niestety przegrupowaniem niektórych oddziałów w inne miejsca i pogorszeniem w sumie tych warunków udzielania świadczeń. Staraliśmy się to robić tak, aby jak najmniej ucierpiał na tym pacjent i abyśmy, jeżeli była konieczność ograniczenia ilości tych świadczeń, aby to było w jak najmniejszym stopniu. Myślę, że nam się to w większości udało. Będziemy już w tej chwili po przeprowadzce SOR-u w nowe miejsce, a ona będzie miała miejsce już od dzisiaj. Myślę, że od poniedziałku Szpitalny Oddział Ratunkowy będzie już funkcjonował w pierwotnej lokalizacji. Natomiast oddział anestezjologii i intensywnej terapii już od tego dnia jest z powrotem u siebie. Dzięki temu zwolniły się powierzchnie, w których funkcjonowały inne oddziały. One teraz funkcjonują gdzieś na terenie szpitala w warunkach tymczasowych. Będziemy je sukcesywnie również z powrotem tam przenosić. Natomiast jeżeli chodzi o SOR, no jak już wspomniałem, wartość całego przedsięwzięcia około 30 milionów złotych, znaczne zwiększenie powierzchni użytkowej i co ważne, znaczne zwiększenie możliwości zarówno diagnostycznych, jak i terapeutycznych. Przede wszystkim trzeba wspomnieć o tym, że będziemy mieli osobny tomograf komputerowy, całą pracownię tomografii oraz pracownię rentgenowską dla potrzeb SOR-u. Mam nadzieję, że te problemy z transportem pacjentów tam i z powrotem i z dostępnością do urządzenia, bo w niektórych momentach też był problem z tą dostępnością, one się, te problemy skończą albo przynajmniej znacznie, znacznie ograniczą. Będziemy też mogli w sposób bardziej wnikliwy w niektórych przypadkach tych pacjentów, którzy są w trakcie procesu diagnostyki w szpitalnym oddziale ratunkowym, obserwować. Mamy dwie sale obserwacyjne bardzo dobrze wyposażone, z łóżkami monitorowanymi. Będziemy mieli też dwa stanowiska wzmożonego nadzoru. Także na tą chwilę w zasadzie spełniamy w 100% wszystkie wymogi, te nawet najświeższe wymogi, jakie względem szpitalnych oddziałów ratunkowych w Polsce się stawia. No i cóż, życzmy sobie tylko, abyśmy mieli pod dostatkiem personelu, szczególnie lekarskiego, jeżeli chodzi o pracę w SOR-ze, bo z tym, jak powszechnie wiadomo, są trudności.
W wyjątkowej oprawie obchodzono jubileusz 30-lecia istnienia Nowotarskiego Prywatnego Liceum Ogólnokształcącego dla młodzieży o profilu mundurowym. Z tej okazji szkole oficjalnie nadano imię generała Józefa Hallera oraz wręczono jej nowy sztandar. Nowy patron szkoły, generał Józef Haller, twórca słynnej Błękitnej Armii, bohater I wojny światowej i wojny polsko-bolszewickiej, symbol żołnierskiego honoru i patriotyzmu, został wybrany nieprzypadkowo. Jak podkreślała dyrekcja szkoły, jego postawa łącząca wiarę, odwagę i służbę ojczyźnie stanowi dla młodzieży wzór do naśladowania.
Wiedza to wasz bilet ku przyszłości. Zdobywajcie ją, korzystając umiejętnie i rozumnie z możliwości, jakie stwarza wam obecna nauka i technika. XXI wiek stawia przed wami wysokie wymagania w dziedzinie bezpieczeństwa. W dobie konsumpcjonizmu i rozchwiania wartości, dbanie o rzetelny przekaz tradycji patriotycznych oraz kształtowanie obywatelskich postaw jest bardzo ważne.
Uroczystość rozpoczęła się od mszy świętej z udziałem miejskiego chóru Gorce. Po nabożeństwie uczestnicy przenieśli się na rynek, gdzie odbyła się główna część obchodów. W obecności pocztów sztandarowych i licznych delegacji szkoła otrzymała nowy, misternie haftowany sztandar z hasłem Bóg, honor, ojczyzna, nauka. Symbolicznego przekazania dokonała właścicielka szkoły Alicja Kustwan, a w imieniu kadetów sztandar odebrał major Krzysztof Tekiel. Następnie uczniowie klas pierwszych złożyli uroczyste ślubowanie.
Rzetelnie i sumiennie wypełniać obowiązki kadeta.
Na płycie rynku zorganizowano piknik wojskowy, gdzie można było obejrzeć zabytkowe pojazdy, wziąć udział w pokazach musztry paradnej, samoobrony i walki wręcz, a także spróbować wojskowej grochówki z kuchni polowej z 1916 roku.
Dzisiejszy apel to wyjątkowe wydarzenie w życiu całej szkolnej społeczności. Moment, w którym liceum zyskuje nowego patrona, a wraz z nim tożsamość, tradycję i system wartości i sztandar, który będzie prowadził do osiągania celów edukacyjnych, wychowawczych i patriotycznych.
Dojrzały i odpowiedzialny wybór imienia to nie tylko uhonorowanie tej wybitnej postaci, ale także pielęgnowanie ideałów, jakie reprezentował. To wasze zobowiązanie i niech postawa patrona stanie się inspiracją dla uczniów, dla wszystkich, całej społeczności szkolnej w rozwijaniu pasji, odwagi, niezłomności i szacunku.
Uroczystości zakończyła defilada pocztów sztandarowych i kadetów przy dźwiękach warszawianki, po której w ratuszu czekał jubileuszowy tort ozdobiony wizerunkiem nowego sztandaru. W czwartek 9 października sala koncertowa Państwowej Szkoły Muzycznej w Nowym Targu wypełniła się dźwiękami i słowami inspirowanymi twórczością Kazimierza Przerwy-Tetmajera. Publiczność mogła uczestniczyć w wyjątkowo słowno-muzycznym wieczorze zatytułowanym Błękitne Zadumanie, ulotny obraz świata Kazimierza Przerwy-Tetmajera, zorganizowanym przez Państwową Szkołę Muzyczną imienia Fryderyka Chopina oraz Stowarzyszenie Pro Musica.
Jest to rok jubileuszowy. W tym roku obchodzimy 160. rocznicę urodzin Kazimierza Tetmajera i 80. rocznicę śmierci. Mało słychać o Kazimierze Przerwie Tetmajerze w tej chwili w świecie, ale my mamy szczególne powody, żeby o nim pamiętać i że jeżeli by kto miał o nim światu przypominać, to właśnie my.
Program koncertu połączył poezję i muzykę w nastrojową opowieść o świecie widzianym oczami poety z Ludźmierza. Autorką słów jest profesor Anna Mlekodaj, znawczyni literatury i kultury Podhala, natomiast muzykę skomponowała Mirosława Sojka-Topór, artystka od lat związana z Zakopanem i Podhalem. Za aranżacje orkiestrowe odpowiadał Ireneusz Boczek.
Wśród sennej ciszy pól dzwon srebrem gra.
Na scenie wystąpiły trzy sopranistki: Mirosława Sojka-Topór, Anna Jarząbek i Aleksandra Krupa, które wprowadziły publiczność w refleksyjny, pełen górskiego liryzmu nastrój.
Serc ludzkich pieśń pobożną, splecionych głosów chór.
Błękitne Zadumanie to artystyczny dialog między słowem a muzyką, w którym spotykają się kultura Podhala, duch poezji Młodej Polski i współczesna wrażliwość twórców. Publiczność nagrodziła artystów długimi brawami, a sam koncert, jak podkreślano po jego zakończeniu, był nie tylko muzycznym przeżyciem, ale też formą hołdu dla jednego z najwybitniejszych poetów z Podhala.
Z okazji Międzynarodowego Dnia Niewidomych i Słabowidzących Nowotarski Oddział Polskiego Związku Niewidomych zorganizował uroczyste spotkanie. Wydarzenie rozpoczęło się mszą świętą w kościele Świętej Katarzyny, a następnie uczestnicy przenieśli się do restauracji Kaprys, gdzie podsumowano miniony rok i omówiono plany na przyszłość.
Jesteśmy najstarszą organizacją w Polsce, która nie ma dofinansowań z państwa. Utrzymujemy się tylko i wyłącznie ze składek członkowskich oraz ze środków przekazanych od sponsorów, których mam od wielu lat.
Jak przypomniano podczas spotkania, rok 2025 był trudnym czasem dla organizacji. Po utracie biura członkowie tymczasowo działali w mieszkaniu przewodniczącej.
Nie poddaliśmy się, bo była taka, jak zebrałam zarząd naszego koła, była taka propozycja, że albo zamykamy nasze koło, jeżeli nie uzyskamy odpowiedniego pomieszczenia, albo działamy. Podjęliśmy decyzję, że działamy, udało się. Myślę tak, że będziemy dalej pracować i dalej, dalej zajmować się osobami niewidomymi, słabowidzącymi z miasta i z całego powiatu. Jest to duży obszar i nie można ich pozostawić bez pomocy.
Dzięki staraniom zarządu udało się jednak znaleźć nowe pomieszczenie i podpisać umowę na jego adaptację. Remont ruszy po nowym roku, a władze powiatu zapowiedziały pomoc w przeprowadzce.
Jako powiat nowotarski będziemy się starali dalej wspierać właśnie wasz związek. Przepraszamy za zamieszanie, jakie było rok temu, ale mamy nadzieję, że wychodzimy wspólnie na prostą, które spowoduje właśnie, że ten okręg nowotarski w jakiś sposób będzie dalej tak pięknie funkcjonował, nie w mieszkaniu już pani prezes, ale właśnie w nowym pomieszczeniu na ulicy Krzywej, co spowoduje, że Państwo będziecie mieli możliwość właśnie spotkania się na miejscu, jak i przede wszystkim właśnie odbierania tych wszystkich informacji i przekazywania tej wiedzy potrzebnej na co dzień.
Tak, myślę, że nie.
Państwo na pewno są przykładem osób, które są w stanie dostrzec ten świat w taki sposób duchowy i może w wymiarze, w którym my nie jesteśmy zdolni tego uczynić. Jest wiele młodych osób, które patrzy na przykład na horyzont i nie dostrzega piękna tego świata. Państwo dostrzegają to piękno świata w sposób duchowy i życzę tego, aby A jakby najwięcej, jak najwięcej tego dostrzegania duchowego w Państwa trwało, żeby Państwo też mieli świadomość, że to ograniczenie też przeradza się w taką większą wrażliwość w innych aspektach i tą wrażliwością też zapraszamy Państwa, aby Państwo się tą wrażliwością z nami też dzielili i uzmysławiali nam, w jaki sposób możemy pomóc jeszcze bardziej.
Na zakończenie zapowiedziano kolejną inicjatywę – przygotowanie świątecznych paczek dla wszystkich członków koła. Czwartkowy jarmark na Nowej Targowicy znów tętnił życiem. Choć temperatura coraz niższa, na placu handlowym trudno było znaleźć wolne miejsce. W połowie października dominują już stoiska z kwiatami i zniczami. Wielu mieszkańców Nowego Targu i okolic kupuje je z myślą o zbliżającym się Dniu Wszystkich Świętych. Na straganach królują chryzantemy w donicach i cięte kwiaty, od tradycyjnych białych po złociste i fioletowe odmiany. Nie brakuje też sztucznych kompozycji i stroików, które sprzedawcy przygotowują na miejscu. Znicze układają się w rzędy, od prostych szklanych po bogato zdobione, często z LEDowym światłem zamiast tradycyjnego płomienia. Jesienny klimat czuć również w galerii Kupiecki Dwór i w Czarnej Owcy. Tam obok codziennej odzieży pojawiły się już typowo jesienne propozycje. Płaszcze, skórzane kurtki, czapki, szaliki, parasole i ciepłe swetry. Sprzedawcy nie narzekają. Sezon na jesienne ubrania rozpoczął się na dobre. Na Targowicy w Nowym Targu handel trwa w najlepsze od rana do popołudnia i wszystko wskazuje na to, że w kolejnych tygodniach ruch jeszcze się zwiększy, gdy zbliży się listopadowe święto.